Zanim skończył 17 lat, Lamine Yamal zdążył już napisać zasady nowoczesnego futbolu na nowo. Nastolatek, który gra ze spokojem mistrza, podczas gdy świat go świętuje. Jednak z dala od hałasu stadionów nie żyje w blasku chwały, lecz w ciszy, wspierany przez rodzinę, dyscyplinę i wiarę. Co sprawia, że tak młody gracz jest naprawdę wielki? Sam talent czy wartości, które go kształtują? Aby to zrozumieć, musimy wrócić tam, gdzie wszystko się zaczęło. Lamine Yamal urodził się 13 lipca 2007 roku w Esplugues de Llobregat, w otoczeniu naznaczonym skromnością i kontrastami. Po rozstaniu rodziców dorastał między dwoma światami, małym mieszkaniem matki i skromnym domem ojca w Mataru. Jego korzenie rodzinne sięgają Maroka i Gwinei Równikowej, jednak jego tożsamość kształtowała się na betonowych boiskach Katalonii, szczególnie w robotniczej dzielnicy Rocafonda, gdzie marzenia są często większe niż możliwości. Już w wieku 4 lat piłka pojawiła się w jego życiu, nie jako zabawka, lecz jako instynkt. Futbol szybko stał się jego językiem, sposobem na zrozumienie świata. W Rocafondzie nauczył się stawiać na swoim, rozwijać cierpliwość i wierzyć w siebie mimo ograniczonych środków. To otoczenie nauczyło go pokory i wytrwałości, wartości, które towarzyszą mu do dziś. Czy to jednak tylko talent go wyróżniał, czy może wewnętrzny spokój, który od początku czynił go innym? I jak dziecko z prostych warunków mogło tak wcześnie przyciągnąć uwagę jednego z największych klubów świata? Gdy skauci FC Barcelony obserwowali Laminea Yamala w wieku zaledwie 6 lat, nie widzieli po prostu utalentowanego dziecka. Widzieli coś rzadkiego. W La Masia, legendarnej kuźni talentów klubu, rozpoczęła się dla niego droga, która znaczyła więcej niż trening i taktyka. Podczas gdy inne dzieci uczyły się przede wszystkim schematów, Yamal rozwijał wyczucie rytmu, timingu i przestrzeni, które wykraczało daleko poza jego wiek. Trenerzy opisywali go jako gracza, który czyta grę, zanim ona się rozwinie. Poruszał się z naturalnym spokojem, jakby przewidywał kolejny moment. La Masia ukształtowała nie tylko jego technikę, ale i charakter. Dyscyplina, cierpliwość i odpowiedzialność stały się stałymi elementami jego codzienności. Już wcześnie dźwigał oczekiwanie, że rośnie ktoś wyjątkowy. Jak jednak nastolatek radzi sobie z presją bycia uznawanym za nadzieję światowego klubu? I kiedy z tego niezwykłego talentu narodził się gracz, który miał napisać historię? 29 kwietnia 2023 roku oczekiwania stały się rzeczywistością.
Mając zaledwie 15 lat, Lamine Yamal po raz pierwszy wszedł na wielką scenę pierwszej drużyny FC Barcelony. Jego debiut przeciwko Realowi Betis trwał tylko kilka minut, ale jeden kontakt z piłką wystarczył, by pokazać, że zaczyna się tu coś nadzwyczajnego. Grał nieustraszenie, precyzyjnie i zdumiewająco spokojnie, jakby presja była niewidoczna. W tym samym sezonie Barcelona zdobyła mistrzostwo, a nazwisko Yamala zaczęło krążyć po całej Europie. Sezon 2023 na 24 zamienił ciche głosy w nagłówki gazet. W wieku 16 lat został najmłodszym strzelcem w historii ligi. Zaliczył 50 występów i zdobył 7 bramek. Klauzula odejścia wynosząca miliard euro wywołała zdumienie, a porównania do dawnych legend stały się nieuniknione. Jednak Yamal nie gonił za niczyim cieniem, kreślił własną ścieżkę. Czy był to tylko wczesny szczyt, czy początek nowej ery? I jak tak młody gracz poradzi sobie z oczekiwaniami, które zazwyczaj udźwigną tylko doświadczeni profesjonaliści? Sezon 2024 na 25 oznaczał przejście od obietnicy do potęgi. W wieku 17 lat Lamine Yamal trafiał w decydujących momentach, zarówno w El Clasico, jak i w półfinale Ligi Mistrzów, prowadząc FC Barcelonę do krajowej potrójnej korony. Prasa nazwała go spokojną burzą Katalonii, graczem, który zamienia chaos w sztukę. W 55 występach zdobył 18 bramek i odtąd nosił numer 10, symbol wielkiej odpowiedzialności. Równolegle jego awans odzwierciedlał się w reprezentacji narodowej. W kadrze Hiszpanii zadebiutował w wieku 16 lat i natychmiast strzelił gola jako najmłodszy strzelec w historii. Podczas Mistrzostw Europy 2024 stał się objawieniem turnieju, zaliczając kluczowe asysty i oddając potężny strzał przeciwko Francji. Rok później pomógł w zdobyciu Ligi Narodów, umacniając swój status jako twarzy nowej generacji. Jak jednak tak młody zawodnik pozostaje twardo stąpający po ziemi, gdy tytuły, rekordy i oczekiwania rosną jednocześnie? I co dzieje się z dala od wielkich stadionów, tam gdzie sukces spotyka się z ciszą? Z dala od kamer i nagłówków gazet Lamine Yamal znajduje spokój w swojej prywatnej willi w Esplugues de Llobregat. Ukryta w ekskluzywnej okolicy nad Barceloną posiadłość reprezentuje powściągliwość zamiast przepychu. Zakup, sfinalizowany po dyskretnych negocjacjach, nie odzwierciedla chęci afiszowania się, lecz pragnienie stabilizacji i koncentracji. Dom jest otwarty, pełen światła i celowo zaprojektowany w minimalistycznym stylu.
Białe ściany, naturalne materiały i czyste linie tworzą atmosferę ciszy. Tutaj Yamal zamienia hałas stadionów na śmiech w wąskim gronie, regenerację i równowagę psychiczną. Prywatna strefa treningowa, duże przeszklone powierzchnie wychodzące na ogród i spokojne miejsca odosobnienia sprawiają, że posiadłość jest miejscem, w którym ciało i umysł odpoczywają w równym stopniu. Ta willa nie jest symbolem bogactwa, lecz lustrem jego postawy. Wolność wymaga dyscypliny, sukces wymaga ciszy. Co jednak oznacza taki dom, gdy ledwo osiągnęło się pełnoletność? I dlaczego rodzina również tutaj odgrywa centralną rolę? Pierwszy duży zakup Lamina Yamala nie był dla niego samego, lecz dla jego babci w Rocafondzie. W dzielnicy, w której zaczęła się jego historia, podarował jej spokojny dom. To ona go kształtowała, wspierała, gdy futbol był jeszcze odległym marzeniem. Dla Yamala ten dom pozostaje miejscem pamięci i fundamentem, który regularnie odwiedza. Nieopodal kupił nowoczesne mieszkanie dla swojej matki i młodszego brata w Mataru. Jasne, proste i z widokiem na morze. Oferuje bezpieczeństwo i spokój. Jego matka nadal prowadzi skromne życie, a Yamal często tam wraca, by spędzać czas z rodziną, z dala od zainteresowania publicznego. Również jego ojciec otrzymał dom, penthouse, w sercu Eixample. Trzy domy, trzy serca. Dla Yamala nie są one oznaką luksusu, lecz wyrazem wdzięczności. Inwestycja w te nieruchomości to wiadomość. Rodzina jest najważniejsza. Jak jednak to oparcie zmienia jego spojrzenie na sukces? I jaki wpływ ma ta więź na jego podejście do pieniędzy i odpowiedzialności? Mając niespełna 18 lat, Lamine Yamal należy już do najmłodszych milionerów w zawodowym futbolu. Jego szacowany majątek wynosi około 8 milionów dolarów, ale ta liczba mówi tylko część historii. Duża część jego dochodów nie pochodzi z boiska, lecz z wartości jego nazwiska i wizerunku. Marki wcześnie dostrzegły jego charyzmę i autentyczność. Przede wszystkim Adidas, który wyposażył go w wieloletni kontrakt, czyniąc go jednym z najmłodszych ambasadorów w historii firmy. Do tego dochodzą inne partnerstwa, które wzmacniają jego profil i przynoszą miliony rocznie. Równolegle jego kontrakt z EFC Barceloną zapewnia mu stały dochód z premiami zależnymi od wyników, chroniony przez wyjątkowo wysoką klauzulę odejścia. Wszystkie te liczby mogłyby łatwo doprowadzić do braku umiaru. Jednak u Yamala mało co na to wskazuje. Żyje powściągliwie, planuje rozważnie i sprawia wrażenie, jakby wcześnie zrozumiał, że bogactwo oznacza odpowiedzialność. Jak nastolatek radzi sobie z takim ciężarem finansowym? I co decyduje się dawać, zamiast tylko posiadać? Pomimo młodego wieku Lamine Yamal mierzy wielkość nie tylko bramkami, ale i postawą. Jako ambasador UNICEF-u przyjął odpowiedzialność bez robienia show.
W prostym przekazie przypomniał, że każde dziecko ma prawo do zabawy i marzeń. Również poza sferą publiczną ta postawa się uwidacznia, gdy wraca do La Masii lub wybiera gesty, które szukają wdzięczności zamiast uwagi. W codziennym życiu jego egzystencja pozostaje zdumiewająco prosta. Trening, regeneracja, czas z rodziną. Wspólne posiłki, spokojne wieczory, krótkie spacery. Oszczędnie korzysta z mediów społecznościowych i patrzy w przyszłość. Uczy się języków, analizuje grę, myśli o czasie po zakończeniu kariery. Dzięki temu jego świat pozostaje przejrzysty, ugruntowany i klarowny. Czy to właśnie ta prostota chroni go przed presją? I czy tu leży prawdziwy sekret jego dojrzałości? Historia Lamine Yamala pokazuje, że prawdziwa wielkość rośnie w ciszy. Talent otwiera drzwi, ale wartości nadają kierunek. Jego droga dopiero się rozpoczęła, niesiona przez rodzinę, dyscyplinę i wewnętrzny spokój. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał, polub wideo i towarzysz nam w kolejnych rozdziałach.